Była wtedy dokładnie trzecia nad ranem, kiedy usłyszałem bardzo silne pukania do drzwi. To ślady tam są na miejscu widoczne. Najprawdopodobniej uderzano to kolbą czy kolbami, bo mieli ci panowie po, po karabinie w automacie do strzelania. Wybudziłem się, wyjrzałem oknem, zauważyłem, że na dole stoi mężczyzna, który ma obandażowaną głowę. Prosi mnie, czy mogę jemu podać jeden bandaż. Ja na to mówię, mogę mu dać nawet i trzy bandaże. Z tego, co zorientowałem się, najprawdopodobniej nie wiedział, że on jest w ośrodku, przy ośrodku zdrowia, tylko po prostu doszedł do pierwszej lepszej chałupy na wsi, gdzie się świeciło światło. No ja w tym momencie, kiedy zrzuciłem mu trzy bandaże, on ruchem zamaszystym zrzucił ten swój bandaż, no i założył sobie ten drugi, a w momencie tym wyszedł za samochodu następny człowiek, no, który również był uzbrojony, miał automat przy sobie. Popatrzył na mnie i pyta się, proszę pana, jaka to jest miejscowość? Ja mu mówię, że to jest Pieńkowo, no a gdzie najbliższe miasta? Ja mówię, no najbliższe miasta są to tu prosto, aby się pojechali, to będzie Darłowo i Sławno, to są dwa, dwa najbliższe miasta.